Witajcie! Piątek, piąteczek, piątunio! No już zapomniałem o tych przyjemnościach jeżdżenia w piątek popołudniem po Wrocławiu. Dzieci wróciły do szkoły, więc pojechałem do biura. No i te 17 kilometrów pokonałem właśnie w rekordowym czasie półtorej godziny. Także próbowałem przez centrum się przebić, wszystko stało. Pojechałem obwodnicą, no ale nie było wiele lepiej. No ale w sumie warto było pojechać, bo przy okazji na lokalnej tamtej poczcie odebrałem paczuszki zaległe z AliExpress i jest tu jedna bardzo fajna rzecz, bardzo fikuśny nożyk. No i chyba od niego zaczniemy, tak żeby było łatwiej potem otworzyć pozostałe paczuszki. No, zakleił to tak taśmą, że nie idzie rozerwać. Widzieliście kiedyś takie cudo? Piękne drewniane okładziny, stal przekuwana, tak zwany dziwer i bardzo ciekawy mechanizm otwierania. Rewelacja. A do tego wydaje się być ostry jak brzytwa. Uuu. Tu patrzcie, jaka niespodzianka. Paczuszka, a w środku przynajmniej 3 paczuszki. A nawet 4. No i tutaj piąta, która była osobno.
Tu tak zwany fidget toy. Takie cudo, które pięknie się przewraca. No, potem wam wrzucę kawałek filmiku, jak to wygląda, jak się puszcza po płaskiej powierzchni. No tu w samochodzie za bardzo nie mamy gdzie przetestować. W komplecie z takim gustownym futerałem. Naprawdę ostre. Kolejny fidget toy. Tylko za bardzo nie wiem, jak on ma działać. A tu jest taka metalowa kulka, tylko by się zawiesiła. Ok, mamy po prostu tutaj taką ścieżkę. No i wygląda, musimy tą kuleczkę przeprowadzić dookoła po całej trasie, tak żeby nam nie spadła. Się nie mogę nacieszyć tym nożem. I co my tu mamy? Kolejny fidget toy z kulką, którą musimy przeprowadzić przez labirynt. Czyżby kolejny fidget toy? O.
No dokładnie, ale to jest więcej niż fidget toy. To jest jedna z tych takich układanek, gdzie musimy się wykazać inteligencją, sprytem. To jest po prostu rozpisane, jak mamy układać te elementy, no tak, żeby nam je wszystkie się tutaj ładnie zmieściły. Ale to sprytne, tu jest 24 Problemen, czyli niejako 24 różne układy, które musimy złożyć. Tak wygląda, że to można złożyć na więcej niż na jeden sposób. Także godziny zabawy. I ostatnia paczuszka. Troszkę się sfatygowało, ale coś tu jest chyba na odwrót. Bo to powinno działać w drugą stronę. To jest urządzenie do dozowania ciasta na gorący tłuszcz, żeby wylewać chociażby takie donaty, ale z rzadszego ciasta. Ale powinno być tak, że jak wciskamy, to leci, a w tej chwili jak wciskamy, to zatykamy od środka. Więc wydaje mi się, że powinno być przełożone na drugą stronę i ten stożek powinien być od zewnątrz. Czyli ewidentnie trzeba to odkręcić i przełożyć na drugą stronę. No. I teraz jest tak, jak powinno. Także niebawem wypróbujemy. I na dzisiaj to tyle. Także subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. A ja się nie mogę nacieszyć tym nożykiem.